Witajcie, z tej strony KruszonMotor.pl, moto.pl i dzisiaj zagrajmy w Minecraft. To będzie takie rozpoczęcie przed tym, co będę chciał robić. Może nagram z paru innych gier, ale to już przeszłość, nie będę wam ten. I dzisiaj wybudujemy sobie dom, tak jak zawsze się robi w Minecrafcie, tak. Kuźwa. Fajnie. Może lawę znajdę. Więc no dzisiaj zajmiemy się taką pierwszą budową domu, budowaniem go. Raczej to nie będzie, to będzie taki jakby szałas, ziemianka. To będzie takie, żeby przetrwać. No może zobaczyć, czy to udoskonalić, czy nie. Jak to, to piszcie w komentarzach, czy to udoskonalić. To by mi leciał kamień, ale tak nie jest. Więc trzeba sobie radzić. Exp. No jo. Jo! Metal. Widzicie to, co ja? Metal. Nie. Ja to muszę mieć. Teraz jest chyba lepiej niż wtedy. Przynajmniej ja tak myślę. Nie wiem, jak wy sądzicie, wy macie lepsze komputery na bank. Niektórzy, a niektórzy nie. Ale i tak są inne przecież gry do... Mamy Jawę kaczkę, 50. No jak kaczka? No kaczka to 50, tak. Większej kaczki nie było. Mała, ale zobaczycie. Tylko najpierw muszę wymienić skrzynię biegów. Raczej nie skrzynię biegów, no po prostu coś mi tam poszło. Muszę kupić części do niej. Ale to już kiedy indziej. No, ale i tak będę jeździł. Pokażę wam, jak się chwalę bezczelnie, jak wam to pokazuję. Tak. Mogę, w opisie dam link do Optifine'a, do Minecrafta 1.3.2 <clears throat> i do tego. No i do tekstur packa. To jak widzicie jest ten sam, to jest taki, jakby to powiedzieć, ulepszacz tego starego. O, tak.
Ulepszać tego, no. Ulepszyć tego starego. O, więcej, tak, kochanie, dawaj. Dawaj. O, ja chcę więcej. Low. Nie ma więcej. Ała, ała, ała. O. Więc tak. No, dziwna kraina. Nie wiem, czy tutaj zamieszkam. Nie, tu jest brzydko. Tu jest brzydko. Zamieszkam gdzieś indziej. Metal. Lubię metal. A tym bardziej diament lubię. Kuźwa. Mamo. Co to było? LOL. Ciemno się robi. No jo, zapomniałem o tym, a ja tu kopię. No ja. Jak jestem głupi. Co ja teraz zrobię? Muszę wykopać jeszcze trochę tego. Spierdzielaj mi stąd. Cycę ci odetnę. Nie idź mi stąd, bo ci... Nie lubię cię. Idź stąd. No. Do widzenia. Tak, trzeba jakąś ziemiankę albo coś zrobić. Kuźwa, słońce już daleko. <laughs> Myśl, myśl, myśl. Myślę. Ja myślę. Ja myślę. Że nic. Dobra, widzę już pająka. To ja zrobię tutaj, tak. Tu. Kuźwa, nie mam surowców do tego. <laughs> Mamo. Albo po prostu wkopię się w ziemię. Tutaj. Tutaj będzie genialne. Tutaj będzie perfekt. To jest dziwne, bije mięsem. Ale dobra. Słup się. Kurwa. I tak miało być, miałem być sławny. O, tak. No. O. Będziemy jak jaskiniowcy. Jest. Teraz trzeba zrobić patole, żeby zrobić pochodnie i żeby zrobić oświetlenie. Tak. Jestem mądry. Nie. Tak. Tak. Żeby mnie ludzie widzieli. Łyli.
Cokolwiek. Żebym ja coś tam zobaczył. <gasps> Głód! Jestem głodny. O, i powiem wam jeszcze, że nagram jeszcze, jak gram z kolegą na Igrzyskach Śmierci. Tak. <clears throat> Jak będę grał na Igrzyskach Śmierci. I może jeszcze nagram ten. Może jeszcze nagram Escape'y. O! Nie wiem, jak mi się uda, ale spróbuję nagrać Escape'y. Tak. Spróbuję nagrać Escape'y. I no i tak ja tam będę nagrywał, może będę nagrywał, nie wiem, zobaczę, jak to będzie. No to ja myślę, że to będzie koniec tego pierwszego rozpoczynającego odcinka, w którym teraz się pożegnamy. Tak, no może jutro nagram, nie wiem, kuźwa, może jutro nagram, może nie. Zobaczę, jak to będzie. Kurde, ten mnie wkurzy. Tutaj rozbudować. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Kuźwa. O. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, jak to wszystko będzie się działo. No, więc tak, więc pamiętajcie, to tak, nie lubię się żegnać. No to tak, pamiętajcie, no, jak lubicie mnie, jak się podobał ten pierwszy odcinek mój, to subskrybujcie, like, no i łapkę w górę, co dużo da dla mnie, dla was. No, nie wiem, jak lubicie mnie oglądać, jak ten odcinek był dla was fajny, jak nie, no to jak nie, no to nie musicie nic robić, nie musicie takich komentarzy pisać, no po prostu nie róbcie nic. No napiszcie, co wam się nie podobało, ja spróbuję to zmienić. Więc tak. No to na razie, cześć, trzymajcie się i pamiętajcie, że łapka w górę, tak, łapka w górę, o, i subskrybujcie. No to cześć, na razie. Steve też się z wami żegna. Cześć!